Cześć! Witamy Was na naszym kanale z książką Ci do twarzy. Jestem Martyna i dzisiaj nagrywamy nasze podsumowanie października i nasz TBR na listopad.
Ja jestem Ania. Października. Listopad.
To ja zaczynam, tak?
Tak.
Moją pierwszą książką w październiku był drugi tom Sherlocka Holmesa, Znak Czterech. I bardzo mi się podobał. Jakby wszystkie, wydaje mi się, że każda książka o Sherlocku Holmesie będzie mi się podobać. No bo jakby to jest Sherlock Holmes, to mówi samo za siebie. I mam nawet kilka znaczników. Te książki są tak cieniutkie, że to można przeczytać dosłownie w jeden dzień, w kilka godzin. I w sumie to o tym tyle. Po prostu jestem zachwycona.
To ja dla zrównoważenia światów to przeczytam pierwszą część Sherlocka. <laughs> Też mam zaznaczniki. I ja też nie wiem, co to powiedzieć. Podobało mi się. Fajnie jest tu opisane te spotkanie tego Sherlocka z tym Watsonem, jak oni tam zaprzyjaźniają i tak dalej. No i rozwiązana pierwsza sprawa.
Trochę mnie zaskoczyło, że w tej, bo ja też już w sensie czytałam, że była tam tak strasznie rozbudowana ta opowieść o tych plemionach.
Tak, o tym jak oni po tych lasach tam się szlajali, to mnie też trochę ten. To jest tak jak opis przyrody w Panu Tadeuszu.
Ale niby właśnie, że to była taka opowieść tak jakby tego jednego bohatera, tak jakby taka retrospekcja, co się wtedy działo. To mimo, że to było takie długie, to jakoś mi to jakby nie nudziło, właśnie nie przeszkadzało.
No to nie przeszkadzało. No, to było ciekawe. Tak. Tyle.
<laughs> U mnie drugą były Himalaistki. I jakby ja już bardzo dużo razy mówiłam, że dla mnie literatura górska jest po prostu cudowna. Jakby to, ile ja tu mam zaznaczonych stron, mówi już samo za siebie. Ta książka opowiadała, teraz nie pamiętam o ilu, chyba o 14 albo 15 Himalaistkach. Od tych takich najstarszych, które jakby jeszcze były tym takim pokoleniem, które w latach 80. zdobywały te wszystkie ośmiotysięczniki, po tak jakby współczesne Himalaistki, te najmłodsze, i właśnie jest tu przedstawiona ich historia, bo to są takie jakby krótkie biografie od nich i właśnie po prostu opowiadają o tym, jak zaczynały swoją przygodę ze wspinaczką, himalaizmem, co zdobyły i no po prostu ona opowiada o ich życiu, tylko kobiet. Tylko kobiet.
<laughs> Trzeba zaznaczyć kobiety.
Tak.
Dobra, to ja już pokażę resztę moich książek. Może po kolei. O, dobra.
Trylogia Niezgodnej i 4.
Udało ci się wszystko przeczytać?
Tak, wszystkie przeczytałam.
Nawet ja nie wiedziałam.
<laughs> No. To było, znaczy w sumie jak przeczytałam Zbuntowaną, to już mnie tak ciągło do Wiernej, że chyba tą Wierną w 4 dni przeczytałam, czy nawet mniej. No a 4 w 2 dni. Bo to w ogóle jest nawet większa czcionka niż jest w tych.
No.
Tu, to jest mniejsza, dużo mniejsza.
Ja nie czytałam, ale uwielbiam filmy. Ja kocham po prostu te filmy, więc może, mimo że zobaczyłam już wszystkie filmy, może przeczytam.
No, fajne. Znaczy, no film się tak minimalnie różni od książki.
Tak?
Tutaj właśnie byłam w szoku, że jest trochę inaczej. Tylko trochę. No ale ogólnie mega mi się podobało. Taki mój klimat. Tak dla wszystkich, co nie wiedzą, to akcja toczy się w mieście, gdzie są ludzie podzieleni na frakcje, na 5 frakcji. Altruizm, erudycja, serdeczność, nieustraszoność i prawość. No i główna bohaterka Beatrice wybiera tą swoją frakcję, no i nie będę dalej spoilerować.
<laughs> Tak, u mnie czwartą książką, uwaga, to jest w ogóle, no nie wiem, taka dziwna historia, bo tak, ja ją kupiłam na kiermaszu w Biedronce.
<laughs> Może tak.
To jest, ja nawet nie wiedziałam, o czym jest ta książka, mnie po prostu jakby skusiła forma, bo było tu bardzo dużo właśnie tak ładnie wydana jest ta książka i jeszcze jak są numery stron, to to są tak jakby przedziały w wagonie. I to mnie mega zachęciło i wtedy stwierdziłam, że wezmę ją, bo chcę przeczytać jakiś taki inny gatunek niż czytam normalnie, a że była taka cieniutka, no to stwierdziłam, czemu nie.
Też chyba to, że to jest rosyjska jakaś, nie?
Także to Rosjanin jest autorem, ale powiem Wam, że to była tak... Historia była dziwna, całość chyba jakby w czasie książka trwa w jednym dniu. Jakby ja już nie pamiętam dokładnie fabuły, ale tam był po prostu mężczyzna, który jechał do jakiegoś miejsca pociągiem, które tam chyba z dzieciństwem mu się kojarzyło, bo chciał tam jakby coś tak dobić, tak jakby jakieś swoje przekonanie utwierdzić, czy coś takiego. I spotkał w pociągu swoją dawną miłość i tam się takie pokręcone rzeczy działy. To <laughs> naprawdę. To było takie pogranicze jakby jawy i snu. Tam ja momentami jakby czułam taki lekki niepokój. Ja nie lubię książek z pogranicza grozy, a to momentami takie było. I w sumie jakby ja tą książkę odłożyłam. Taka byłam, takie mieszane mega uczucia miałam do niej. Ale jak ktoś na przykład właśnie, to jest taka fajna książka właśnie na podróż pociągiem, bo ona jest dosłownie taka cieniutka, jeszcze przez to, że jest tak wydana. Na przykład o, no właśnie, i ją się strasznie szybko czyta.
Dużo wolnego miejsca.
Ale jakby nie nudziła, o tak. Ale też jakoś zbytnio mi się nie podobała.
No, twoja ostatnia teraz.
A moja ostatnia to Anonimowi Heretycy.
<laughs> Tak.
Ja o tej książce bardzo dużo słyszałam na BookTubie.
Złamałaś grzbiet.
No, bo ja lubię łamać grzbiet. W sumie zależy w jakiej książce, na przykład w Żniwiarzu nie lubię łamać grzbietów, chociaż tam się...
A chyba ci się złamał.
Bo tam ona się tak miękko, żniwiarze się tak miękko otwierają, że te grzbiety się same łamią.
No, bo ona ma taką miękką tą.
A tu złamałam, żeby mi się łatwiej czytało. I jakby jeszcze odchodząc od fabuły, ta książka ma białe strony. Matko Boska, jakby... Nie wydawajmy książek, jakby błagam, żeby wydawnictwa wydawały książki na tych ekologicznych, takich tych szarych kartkach, nie na białych, ale jakby ja nie wiem, dlaczego ja tych kartek nie lubię. Po prostu mam jakieś, ty też nie lubisz.
Ja też nie, bo one za bardzo mnie w oczy bolą, kiedy czytam, bo to światło się odbija od tych białych stron i mnie ślepi po prostu.
I jakby ciekawe, od czego to zależy, że wydawnictwa stwierdzają, że o, wydajemy książkę na białych stronach.
No.
Nie wiem, z 90% książek jest wydanych na tych szarych.
Ciekawe. No, żółtych.
No, jakby ja tu prawie wszystkie mam na żółtych też właśnie, a ta jest na białych. Sama fabuła jest świetna, bo opowiada o Michelu, który trafił do katolickiej szkoły, a jest ateistą. I on zaczął się tam zaprzyjaźniać z osobami, które potem okazały się, że też nie są w 100% niektóre do końca wierzące.
Wow.
I jakby bardzo fajnie pokazuje ta książka to, że mimo różnic kulturowych, mimo różnic w wierze można naprawdę zbudować fajną relację, można mieć super przyjaciół, bo jakby to nas nie definiuje wcale. I jakby bardzo, bardzo polecam anonimowych heretyków.
To wszystko.
To wszystko w naszym październiku. Myślałam, że będzie więcej. Byłam trochę zła.
Ja nie.
Nie wzięłam jednej książki, Matko Boska, zapomniałam. Dobra, nieważne. Tak, o. Jakby ja nie jestem dumna z mojego października, bo zapomniałam przynieść Gildię Magów, bo ja jakieś 3/4 tej książki przeczytałam w październiku i dokończyłam ją w tym tygodniu. I właśnie Gildię Magów męczyłam przez 3 tygodnie. Ja nie wiem, co to był po prostu za pokręcony czas, ale ta książka jest tak świetna, a ja ją męczyłam przez 3 tygodnie.
No, ty masz pokręcone. Ja przez 3 tygodnie mam teraz zastój czytelniczy. Ja nie umiem książki przeczytać.
Ja wszystko... No, okej. <laughs>
Wczoraj przez jakąś godzinę czytałam pierwszy rozdział Harry'ego i ja nie umiałam przez niego przebrnąć.
Ja w sensie, ja wiem, dlaczego ja tak mało przeczytałam przez TikToka, Instagrama, Facebooka i wszelkiej maści media społecznościowe.
Odinstaluj znowu.
Ja muszę zrobić jakiś detoks totalnie, bo ja przepadam, ja włączam TikToka, ja przepadam na 2 godziny przynajmniej i koniec, nie? Jeszcze jak znajdę jakiś układ nowy, to już w ogóle cały wieczór już przerąbany.
No, to od razu. O. <laughs>
To teraz nasz TBR na listopad.
Dobra. Tak.
Tak, ja już zaczęłam Żółwia aż do końca Johna Greena i jestem już w 1/3 i póki co bardzo, bardzo mi się podoba.
Tak.
Ogólnie to książka opowiada o tym, że zaginął, jakby uciekł jeden miliarder i policja wyznaczyła nagrodę 100 tysięcy złotych za to, jak ktoś go chyba znajdzie albo da jakieś wskazówki, gdzie on się znajduje. No i główna bohaterka ze swoją przyjaciółką postanawiają go odnaleźć, żeby zdobyć te pieniądze, ale w międzyczasie oczywiście są wątki miłosne. Główna bohaterka ma problemy takie psychiczne, ma takie stany lękowe, też jakby chodzi do terapeuty w tej książce.
O, mhm.
O, i tak jakby też są takie poważniejsze tematy poruszone. Ale właśnie po 100 stronach bardzo mi się podoba.
To fajnie. To ja mam w planach. Przeczytam Znak czterech Sherlocka Holmesa.
Bardzo fajne.
No fajne. Martyna mówi, że fajne, to będzie fajne. I okładka mi się podoba. Taka niebieska. <laughs> Lepsza niż to różowa. <laughs> No. I tyle.
Ja za to mam trzecią część Sherlocka. Tu mam teraz od Anki, bo myślałam, że nie mam tej części. Ja mam tą część w domu. I no, i po prostu w sumie trzecią część. <laughs>
No. Mam książkę rok 1984. Stwierdziłam, że trzeba w końcu się za nią zebrać, bo już długo u mnie leży.
Ja też chcę ją przeczytać.
I leży, i leży, i ja ją przeczytam. Nie wiem, czy w tym miesiącu, ale przeczytam. <laughs> Ja przeczytam. To jest moja deklaracja.
Moją trzecią to Ukochane równanie profesora. I jakby w sumie nie wiem do końca, co o niej powiedzieć, bo też nie zagłębiałam się w opis fabuły, po prostu przez to, że strasznie było o niej głośno ostatnio, to bardzo chciałam ją przeczytać.
No, też o niej słyszałam.
A, i <laughs> u mnie.
No ja w międzyczasie czytam Harry'ego, ale po raz setny o Harrym nie będę gadać.
I u mnie czwartą książką na listopad jest Krótka historia jednego zdjęcia. O tych książkach mówiłam w holu z targów książki.
Tu się link wyświetli. Albo tam.
Jakby ja ją jeszcze raz pokażę, bo ja się nią będę cały czas zachwycać, jak ona jest pięknie wydana. I myślę, że to będzie jakby... Ja nie wiem, czy jakby sensem jest tak usiąść i przeczytać ją naraz, czy jako taki przerywnik bardziej w międzyczasie czytania innej książki, bo jakby no, to są takie bardziej ciekawostki, nie żadna historia taka jakby powieściowa, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć. Ale jestem bardzo ciekawa. O, na przykład trafiłam na zdjęcie, to jest chyba Churchill z Hitlerem. Nie wróć, Matko Boska, Hitlerem, Stalinem.
<laughs> Jezu.
Rozszerzona historia. Tak, to jest Wielka Trójka. Czy to jest Stalin? To musi być Stalin, Matko Boska.
Może w tekście będzie Wilson, Roosevelt?
I no to patrz, to jest Stalin, nie?
Nie wiem.
Stalin, Matko Boska.
No, Stalin. <laughs>
Nie było tego. Ja od początku wiedziałam, że to jest Stalin. Po prostu mi się powiedziało Hitler.
To tak czy siak wytnę.
<laughs> Okay. No i to jest moja taka ostatnia książka, którą tak jakby zaplanowałam przeczytać, a co wyjdzie jakby w międzyczasie, to nie wiadomo.
To nie wiadomo.
I w sumie to tyle z naszego TBR-u na listopad.
Dokładnie.
Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że listopad będzie jakby...
Lepszy.
No.
Ja muszę wyjść z tego zastoju.
A ja muszę odinstalować po prostu chyba wszystkie moje aplikacje, żeby w końcu nie marnować przez nie czasu.
Tak.
I to by było na tyle.
Tak, widzimy się za tydzień we wtorek o godzinie 14:15.
Pa!
Pa!